Kochane raki, można będzie Wam teraz pozazdrościć, czyli Wy macie tego Jowisza w wywyższeniu, Wy możecie teraz zdrowieć, uzdrowić swoje wszystkie tematy życiowe, czy to chodzi o finanse, czy o relacje, o partnerstwo, o pracę, ponieważ Jowisz będzie łączył się z Twoim słońcem. Ty oczekujesz tej korony i najlepszej pozycji Jowisza. Bardzo dobry czas na zajęcie się sobą. Bardzo dobry czas na skupienie się sobą, na wskakiwanie na drogi powołania, poprawy kwestii finansowych, na <clears throat> naukę, na rozwój. Może niektóre raki, pomimo że Jowisz w raku jest powrotem do tradycji, nie tylko zapragną <clears throat> się uczyć, przepraszam, ale może będziecie dużo podróżować, może będziecie chcieli coś zwiedzać, może będziecie chcieli poszerzyć swoje horyzonty. Na pewno w tym czasie jest, że zrozumiecie po 12 miesiącach, co jest takim najważniejszym dla Was celem życiowym, co jest Waszą życiową wartością. Kto nie ma dziecka, kto nie ma domu, jest to bardzo dobry czas na zaręczyny, na śluby, na zakładanie rodziny, na budowanie. Kto jeszcze nie zdecydował się na przykład w tym kierunku, to może pojawić się taka tendencja, czy też taka ochota. Raki będą wskakiwać na drogę powołania, zyskają dużo uznania. Może być tak, że ty stoisz w tym roku w centrum uwagi, że ty będziesz obdarowany, że ty będziesz przez los, to tak jak gdyby jest ochrona we wszystkich aspektach, ale to szczęście ma ci wpaść do rąk i wykorzystaj to dobrze w ten sposób, że będziesz to szczęście zabezpieczać. Co jest niedobre w tym czasie, że <laughs> musisz zwrócić uwagę na swoją wagę. Jowisz bowiem może niestety poszerzyć twoje ciało, czyli dbałabym też o swoją kondycję, tematy zdrowia, kto chorował przez tą opozycję Plutona, czy pojawiły się nawet przez ostatnie może 2 lata jakieś choroby, będą tutaj się pojawiać tematy uzdrowienia, tematy wejścia w nowe relacje, w nowe partnerstwa dla samotnych raków i wszystko, co było twoim marzeniem, twoim życzeniem teraz, o czym marzyłeś, co nie było możliwe przez ostatnie nie tylko 13 lat, ale przez ostatnie 16 lat teraz może się zrealizować i spełniać. Myślę, że wielu raków może pracować właśnie nad tematem drogi powołania, ale też tematem domu i Zmiany w domach w korzyści właśnie stwarzam dla siebie poczucie bezpieczeństwa, takiego poczucia bezpieczeństwa wewnętrznego, że właśnie masz czuć ze sobą teraz, sam ze sobą, do siebie. Nawet bym powiedziała bez partnera i bez partnerki, ona będzie tutaj się pojawi dla samotnych raków dużo okazji, a raki, które są w związkach, na pewno te relacje się będą poprawiać, ale ty sam masz się czuć ze sobą dobrze.